Jeżeli są narcyzami, a mają z wieloma osobami do czynienia w pracy, no to kolejny pa- patent, petent to tam kolejny, jak to się nazywa, kolejna sprawa do załatwienia. Nie, nie osoba, tylko sprawa do załatwienia. Tak jak na przykład w przypadku yy, lekarzy, że przypadek u lekarza, przypadek, tak? No bo to nie jest, to nie jest człowiek, tylko jest przypadek chorobowy, tak? Ale popatrz się, lekarzu, na, na, na swoje intencje. Zobacz, jak, jak ty tego człowieka nie chcesz widzieć. Tylko chcesz widzieć chorobę, bo ty jesteś nastawiony na leczenie chorób, a nie na obcowanie z ludźmi, tak? Ja rozumiem, no niektórzy lekarze mają trudny zawód.